W dalszym ciągu przeszkadzamy Agacie w pracy na warszawskiej Starówce, na ulicy Piwnej. Zobaczcie, ile tam książek, wszystkie o fotografii. I tą wiedzę Agata aplikuje tutaj, w tym pięknym wnętrzu. Od Tak się robi w Warszawie. Zobaczcie, zupełnie tak samo jak na Czyli generalnie praca taka sama, niezależnie od tego, gdzie nas zatrudniacie, w jakim mieście Polski, czy to góry, czy stolica.
Jesteśmy dostępni cały rok, jeśli chodzi o fotografię wnętrz. Za mną jest Tomek, mój szef. A ja dzisiaj mam okazję fotografować w jego obecności. Nic przyjemnego. Bo wiecie, pod okiem szefa to nie jest wcale tak lajtowo. Ale gwarantuję, że dzisiejsze foteczki będą naprawdę znakomite. No i oczywiście przejmuję to konto i od dzisiaj będziecie tylko oglądać mnie na STOLZ Photography Team. Żart.